W międzyczasie patrzyłem na Zusję, patrzyłem na Anielę. One po prostu przesyłały sobie wzrokiem strzały po prostu. To było niesamowite i zobaczymy, jak zaprezentują się tutaj. Oj tak, oj tak, będzie się działo. Przed wami bohaterki kolejnego kobiecego pojedynku Formuła Boks Birmański. Przed wami Zusje! sześćdziesiąt sześćset. Zobaczymy, ile za chwileczkę na wagę wniesie Aniela Lil Masti Bogusz! Patrzy na rywalkę z wielką agresją, nienawiścią, pogardą. A tymczasem sześćdziesiąt sześćset. Dokładnie tyle samo, co Zusje. No tego to naprawdę nikt by lepiej nie wymyślił. Żadna z nich nie ma przewagi, jeżeli chodzi o wagę.
Co?
Jesteś już co? Obsrana jesteś.
To ty się boisz dostawać po łbie, ty się tulisz.
Obsrana jesteś.
O sobie tak myślisz, dlatego tak zakrzykujesz wszystko.
Obsrana jesteś przed jutrem. Obsrana jesteś.
Weź ty stara się wyluzuj, walnij sobie szota ze szczochów czy coś.
Dziewczyneczko. Dziewczyneczko. No co? No co?
Szota ze szczochów sobie walnij, wyluzuj się, stara.
Wyluzuj się.
Wyluzuj się, wyluzuj się, wyluzuj się.
Boisz się, kurwa, jutra, co?
No dawaj, to ty przekrzykujesz,
Boisz się, stresuj.
Dobrze?
dawaj mi to. To ty przekrzykujesz, to ty się przekrzykujesz zamiast sportowo się zachować.
Ochroniarze, ochroniarze, puśćcie ją, puśćcie ją, puśćcie ją, proszę.
Stresik, co? Z tobą sportowo, padlino, ty z tobą sportowo.
Co tutaj straszysz? O, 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 o Jezu.
Stresik, co? Doszło, z kim walczysz, co? Doszło, pa, doszło, z kim walczysz.
Uuu, uuu, dawaj, uszkodź mnie, to sianka nie zarobisz.
Tak? Doszło. Nie będziesz spała.
Powinnaś być mi wdzięczna.
Nie będziesz spała, dziewczynko.
Powinnaś być mi wdzięczna, że ci daję zarobić.
Nie będziesz spała.
Jesteś tak cringe'owa, że cię wyrzucił Fame i wstydzi się tego zestawienia, co mówi głośno po dziś dzień.
Nie będziesz spała. Nie będziesz spała, będziesz płakać.
Powinnaś być wdzięczna Hailey.
Będziesz płakać. Będziesz płakać.
Powinnaś być wdzięczna Hailey.
Będziesz płakać jutro jak dziewczyneczka.
Powinnaś...
Tak będziesz płakać tak.
Powinnaś być wdzięczna.
Uuu, uuu, uuu.
To mnie ciocia Lil Masti przytuli.
Tak będziesz płakać.
Ty lubisz edukować, ty lubisz edukować dzieci.
Tak będziesz płakać. Dzieciaku, dzieciaczku.
Lubisz edukować dzieci.
Co?
Lubisz edukować dzieci.
Dzieciaczku.
Dawaj. To jest właśnie jej prawdziwa twarz.
Boisz się.
To jest właśnie twoja prawdziwa twarz.
Boisz się. Tak?
Ty się boisz, dlatego się uciekasz do tego.
Prawdziwą twarz zobaczysz jutro.
Ty się boisz, dlatego się uciekasz do tego.
Jutro zobaczysz. Jutro zobaczysz prawdziwą twarz.
Ty się...
Jutro
<laughs> Co? Zobaczymy jutro.
Ochroniarza walnęłaś, nawet wcelować nie potrafisz.
Tak?
Jutro zobaczysz, dzieciaku.
No a zobacz, wolna jesteś taka, że przejęłam nogę.
Jutro zobaczysz, dzieciaczku.
I co? Zobaczysz jutro, co się będzie działo.
Będziesz płakać. Będziesz płakać tak, mamo, mamo, mamo.
No, będziesz mnie tulić. Cio, cio Lil Masti się mną zajmie. Ciocia Lil Masti się mną zaopiekuje.
Nie gadam z nią.
Wszystkimi dziećmi z Polski się opiekowałaś. Seksmasterka, edukatorka, nauczycielka. Zobaczymy jutro. Ty się boisz, dlatego przekrzykujesz. Nie dajesz sobie rady. No, prawdy. No co? A ty, Draco Malfoy tleniony, spójrz w lustro. No. Ja... Draco Malfoy zawsze w pierdol dostawał. I zobaczysz jutro. Dla ciebie to będzie wstyd.
Ej!
<laughs> Dla ciebie to będzie wstyd. Dla ciebie to...
Ej!
Haha, no co? Widzisz, jaka słaba jesteś? Taka słaba jesteś? Chcesz mnie uszkodzić przed walką, bo się boisz porażki? No, dawaj. Dawaj. No chodź. Dawaj. Dawaj. No, co? To jest twoja prawdziwa twarz właśnie. Twoja prawdziwa twarz. Nie dajesz rady, tak jak usunęłaś komentarze. Tak jak usunęłaś komentarze z dnia z zawodnikiem.
Jutro zobaczysz prawdziwą twarz. Jutro zobaczysz.
Tak jak usunęłaś komentarze z dnia z zawodnikiem, się boisz krytyki.
Jeszcze nigdy nie miałam ochoty tak wpierdolić nikomu jak tobie.
To se będę brała debiutantów teraz, jak ciocia Lil Masti się mną zajmie porządnie, no.
Kurwa. Nigdy. Nigdy nie miałam ochoty. Nigdy.
Nigdy, nigdy.
Jutro.
Sobie masz ochotę, ty się nad sobą znęcasz, nad sobą się znęcasz.
Jutro. Idź spać, idź spać. Idź spać, dzieciaku. Idź spać.
Nad sobą się znęcasz.
Wyśpij się.
Nad sobą się znęcasz.
Wyśpij się, bo będziesz jutro płakać. Będziesz płakać.
<laughs> Nad sobą się znęcasz.
Będziesz, będziesz płakać.
Zobaczymy, zobaczymy.
Udawany demon.
Ty jesteś udawany demon właśnie.
Udawany demon.
Ty jesteś udawany demon. A, to jest twoja prawdziwa twarz.
Dobrze, panie, drogie panie, drogie panie, czy będziemy w stanie, czy będziecie w stanie stanąć do face to face'a? Halo? Drogie panie, staniecie do face to face'a?
Nos jak harmonika się będzie składał.
Dacie radę? Dziewczyny, dacie radę do face to face'a stanąć?
Twój nos będzie się jak harmonika składał. Zobaczysz.
Dacie radę face to face?
No, to dawaj.
Dobrze, dobrze, bez face to face'a tutaj.
To jesteś ty, słaby.
Bez face to face'a.
To jestem ja. A ty jesteś udawany.
Dziękujemy w takim razie. Zusje, Lil Masti, panowie. Panowie, zaproście do swoich, na swoje strony. Malik, dwa komentarze od ojca prowadzącego. Dwa słowa.
Nie wiem, no fajne to było mimo wszystko.
No, no tak. Nie jest to, nie jest to program.